Po grubaśnej i długaśnej przerwie na Wielkiego Buka za Waszą namową powraca seria Warto Czytać, a jej pierwszą bohaterką po tej długiej przerwie jest Kristin Hannah. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny listopadowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Wielu z Was wyczekiwało właśnie tego odcinka na temat twórczości amerykańskiej pisarki Kristin Hannah, a teraz za sprawą wznowienia jej powieści Zdarzyło się nad jeziorem Mystic od wydawnictwa Świat Książki nadarzyła się idealna okazja, by właśnie przybliżyć Wam jej powieści. Zapraszam Was, kochani, na wyjątkowy, pierwszy po długiej przerwie odcinek serii Warto Czytać z Kristin Hannah w roli głównej. Kristin Hannah, chociaż jest prawniczką z zawodu, porzuciła po latach swoją praktykę, by jak wielu innych prawników rozpocząć karierę pisarską. I całe szczęście, bo już od pierwszych chwil jej powieści porwały serca czytelników, a także wzruszyły krytyków i zapewniły jej wiele literackich nagród. Debiutowała w 1991 roku powieścią A Handful of Heaven i od tamtej pory, słuchajcie, wydała 23 inne powieści, a 24 już jest w drodze. Jej książki natomiast zostały przetłumaczone na 43 języki, a to tylko oznacza, że podbiła serca czytelników na całym świecie. Po prostu. I jak dobrze wiecie, jej najgłośniejsza powieść, powieść historyczna zatytułowana Słowik, zrobiła na polskich czytelnikach tak ogromne wrażenie, że od tej pory Kristin Hannah jest jedną z najulubieńszych pisarek wielu z Was. Kilka słów o motywach, które pojawiają się najczęściej w twórczości Kristin Hannah. Kiedy sięgamy po książki pióra Kristin Hannah, warto wiedzieć, że sięgamy po powieści obyczajowe z elementami literatury pięknej, w których powtarza się kilka charakterystycznych motywów. Tym najważniejszym motywem, który powraca i za każdym razem powtarza się w książkach Kristin Hannah, jest kobiecość. Kobiecość, dziewczęcość, życie kobiet na różnych jego etapach. Autorka w swoich książkach bierze pod lupę te najbardziej przełomowe, najbardziej znaczące momenty życia kobiety. To są właśnie te momenty, kiedy kobieta jest na rozstajach, na rozdrożach, w czasie dorastania, dojrzewania, przekwitania, czasów macierzyństwa. Także porusza tematy zmagania się z własnym przemijaniem. Autorka robi to w bardzo subtelny sposób, a jej bohaterki są takimi postaciami, z którymi możemy się utożsamiać, czasami bardziej, czasami mniej, ale niemal w każdej z nich odnajdujemy cząstkę siebie. Potrafimy odnaleźć tę wspólną płaszczyznę z bohaterkami bez względu na czas, na epokę i na odległość, jakie nas dzielą. Drugim najważniejszym motywem w jej książkach są związki. I mowa tutaj o związkach nie tylko opartych na miłości, na oddaniu, ale także o związkach między dziećmi a rodzicami, między rodzeństwem, między przyjaciółmi. Z czułością potrafi opisywać momenty tej największej bliskości, zakochania, oddania, odnalezienia, ale także te najsmutniejsze, kiedy mowa o rozwodzie, o śmierci czy o zapomnieniu. Ukazuje w swych powieściach relacje zdrowe i silne, ale przygląda się również relacjom, które są nawet przykre czy niebezpieczne. Podejmuje tutaj tematy rozwodów, rozstań, przemocy, przemocy fizycznej, przemocy psychicznej, przemocy wobec kobiet. Rozkłada je na czynniki pierwsze, podaje możliwe rozwiązania, wskazuje różne możliwe ścieżki. Żaden z jej związków jednak nie jest taki prosty, dlatego że każdy naznaczony jest jakąś skazą. To jest ta skaza, którą widać dopiero wtedy, kiedy przyjrzymy się jej z bliska. I wreszcie motyw poszukiwania szczęścia. Bohaterowie Kristin Hannah pochodzą z różnych środowisk, z różnych miejsc, a nawet z różnych epok, ale łączy ich jedno. Wszyscy oni szukają szczęścia i jakoś próbują naprawić swoje życie. Wszyscy oni znajdują się na rozdrożach, zostają postawieni w sytuacjach skrajnych lub ekstremalnych. Muszą podejmować wybory, które zaważą na ich przyszłości. Próbują zrozumieć swoje położenie, ale także wszyscy oni walczą o to, co dla nich najważniejsze. Ich historie są bolesne, diabelnie prawdziwe i życiowe, ale wszyscy oni znajdują jakieś światełko w tunelu i dają czytelnikom nadzieję. Twórczość Kristin Hannah to ponad 20 wyjątkowych tytułów, wiele z nich przetłumaczonych na polski, więc z pewnością zapytacie, od czego zacząć? Jakie tytuły Kristin Hannah polecam na rozpoczęcie tej niezwykłej przygody z autorką? Wybrałam dla Was 6 tytułów, które moim zdaniem zachwycą Was tak, jak zachwyciły mnie i przekonają Was właśnie do jej twórczości. Wielka samotność to jest najulubieńsza moja powieść Kristin Hannah, jedna z najwspanialszych powieści ostatnich lat. Autorka hipnotyzuje tutaj czytelnika brutalnym, bardzo rzeczywistym, bardzo realistycznym krajobrazem i portretem Alaski. To opowieść o dorastającej młodej dziewczynie, która obserwuje toksyczną relację swoich rodziców. Dorasta, obserwuje swoje otoczenie i próbuje je zrozumieć. Niesamowita i przejmująca historia. Zdarzyło się nad jeziorem Mystic. To poruszająca serce opowieść o kobiecie w średnim wieku, która musi powrócić do swoich korzeni. Musi wrócić do domu, by tam znów odnaleźć siebie. W rodzinnym miasteczku natomiast spotyka dawną miłość. Musi rozliczyć się również ze swoim ojcem i spróbować nauczyć się decydować o samej sobie i o swoich własnych marzeniach. Nie mogło tutaj zabraknąć Słowika, który wbił w fotel tak wielu czytelników, no i nie ma w tym nic dziwnego. To powieść historyczna, której akcja rozgrywa się podczas II wojny światowej we Francji. Dwie siostry u progu dorosłości muszą zmierzyć się z największym możliwym koszmarem, czyli okupantem na ich własnych ziemiach. Każda z nich rozpoczyna walkę na swój sposób.
Ale każda próbuje przetrwać za wszelką cenę. Jedną ze smutniejszych, a jednocześnie najbardziej poruszających opowieści jest Nocna droga. To pełna tragedii, nieszczęść i rozpaczy opowieść o rodzinie, która próbuje odnaleźć to światełko w tunelu podczas tej największej ciemności. To opowieść o rodzicach i o ich dzieciach, o pierwszych przyjaźniach i o tych trudnych wyborach, które zaważą na przyszłości. To także opowieść o ich konsekwencjach i o niespełnionych marzeniach. Ta powieść wzrusza, miejscami nawet drażni, ale mimo wszystko wciąż daje nadzieję. Myślę, że zachwycą Was również Odległe brzegi. Kiedy dorosłe dzieciaki wylatują z rodzinnego gniazda, nagle okazuje się, że ich rodziców już nic nie łączy. Nadchodzi czas zagubienia, rozpaczy i rozstania. Przychodzi moment tej najważniejszej zmiany i tych najtrudniejszych wyborów. A w tle zjawiskowa przyroda, malarska pasja i nowy, wspaniały świat. I wreszcie epicka, wspaniała opowieść o rodzinie, o wyborach, o przeszłości i historii, czyli Zimowy Ogród. To historia dwóch dorosłych sióstr, które zostają skonfrontowane z przeszłością własnej matki, z jej niespełnionymi pragnieniami i życiem, które wybrała w zamian. To opowieść absolutnie niesamowita, która znów zawraca do czasów II wojny światowej. Mam nadzieję, że pośród tych 6 tytułów znajdziecie coś dla siebie. Te historie działają na wyobraźnię. One oddziałują głęboko na czytelnika, wzruszają, poruszają, czasami bawią. Kristin Hannah ma niezapomniany styl i warto go poznać. A teraz, kochani, zapraszam Was na konkurs. Mam dla Was do wygrania jeden egzemplarz Zdarzyło się nad jeziorem Mystic, a pytanie konkursowe brzmi: napiszcie mi w komentarzu pod filmem, która historia, może być książkowa, filmowa, growa czy komiksowa, zrobiły na Was największe wrażenie i najbardziej Was wzruszyły w ostatnim czasie. I dlaczego? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do 10 grudnia, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Kristin Hannah, absolutnie wyjątkowa pisarka, którą warto poznać, tym bardziej jeżeli lubicie właśnie poruszające serce opowieści obyczajowe z mieszanką literatury pięknej, z elementami historycznymi, to właśnie znajdziecie w jej twórczości. Dlatego też ogromnie się cieszę, że Warto Czytać powraca właśnie z tą autorką. Dajcie mi koniecznie znać, czy czytacie Kristin Hannah, czy znacie tę autorkę, które jej powieści są waszymi najulubieńszymi, a na jakie wciąż czekacie, które chcielibyście przeczytać. Jestem również ciekawa, o jakich innych twórcach chcielibyście usłyszeć w serii Warto Czytać, również dawajcie mi znać, a my, kochani, widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, niech nie ominą Was premiery książkowe listopada. Tylko 20 książkowych premier, 20 nowości, zaglądajcie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Jeśli Wam się tu spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!